Jejkuś, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Tutaj to jest tak pięknie. O nie, nie wierzę, jadę jakim, jakąś karocą. A kto to tutaj czeka na mnie?
O, cześć!
Cześć! To Nikola z kanału vlognikoltv.
Tak. A ty jesteś z Monia Game?
Tak, ja jestem z Monia Game.
A, okej, ja tutaj właśnie będę pierwszy dzień dzisiaj w tej szkole.
Ja też jestem dzisiaj pierwszy dzień, słuchaj.
Ojeju.
Ale chyba wiesz co? Co tutaj jest za szkoła? Szkoła księżniczek?
Tak, ja tam już byłam w środku w ogóle, tam jest tak pięknie. To jest szkoła, tylko że dla księżniczek.
Wow!
Widzisz? I ja teraz muszę się ubrać tak ładnie. Pewnie ty też.
To ja chyba też. No to się przebieramy, prawda?
Dobra. Wcis... To wciśnij dres tutaj.
Okej, dobra, to się przebieramy.
Hmm.
Wow, ile tu rzeczy! Słuchajcie, ja nie wiem, co ja mam wybrać. Jakąś chyba fryzurkę, prawda?
Ale ładnie.
Wow, o nie! Wow, ale te jakie super! Włosy, świetny kolor. Ja zostawiam sobie takie. A ty już wybrałaś?
Ja jeszcze nie.
Jeszcze nie wybrałaś? Ja też muszę jeszcze jakieś, hmm, jakąś sukienkę może, nie wiem jaką w ogóle.
O, dobra, mam włoski już ładne.
Masz już wybrane?
Tak.
Mm. A ja też muszę jakieś... O, jakie piękne tutaj są w ogóle kostiumy.
Tak, są prześliczne, wow. Co ty tam wybierasz?
Naprawdę. Princess, o nie. Będę teraz taka prawdziwa princess.
Ojeju, ale ładnie.
Okej, ja, ja tak zostaję.
Mini
Make-up jeszcze jest. Nie, wydaje mi się, że jest okej mój make-up.
make-up.
No jest.
Ja sobie chyba
Usta? O, usta. O, super! O, to mi się podoba. Dobra, fajne w sumie. Eyes.
lips.
Dobra. Eyes mam fajne.
Kolory.
Niech będzie. O nie, co to jest? Coś mi dzwoni.
Dzwonek na F dostaliśmy, bo nie byliśmy na lekcji.
No nie, Monika. O, dobra, ja już wyglądam, słuchajcie, superowo. Dostałam liter, yy, ocenę F, bo nie byłam na lekcji. No trudno. Musimy na następną... Ej, Nikola, jesteś bez oczu. <laughs>
Ciebie to tak widać? Śmieszne. Dobra, ja już wychodzę, żebyś...
Nikola jest bez oczu. Słuchajcie, to co?
Patrzę tak.
Może się przywitamy, prawda?
Serio? Bez oczu?
Bez... Nie no, nie masz już oczy. Super. Cześć kochani, witajcie na kanale Monia Game.
Na Monia Game!
Jestem dzisiaj z Nikolą z kanału vlognikoltv.
Hello!
Dzisiaj zagramy sobie w taką śmieszną grę. Nie wiem, o co w niej za bardzo chodzi, wiem, że lekcje i tak dalej. No ale zobaczymy, jak nam pójdzie.
Ja się... No o, go!
<laughs> Ja już dawno...
Wciśnij szybko, go!
Go, go!
Go, bo nie zdążysz!
Ja już dawno nie byłam w szkole, także... Dobra.
Oj, teraz mamy chyba swimming.
Swimming. Wow, no to jest superowo.
I patrz, i tutaj twoja słaba strona. Będzie tutaj takie obby trochę.
Tak? Oby, o. No to rzeczywiście moja słaba strona, ale słuchajcie.
Wow! Skacz!
Wydaje...
Patrz, możemy latać w ogóle.
Jak ja mam skakać?
O, i szybko musimy przechodzić, musimy to.
Gdzie ty jesteś? Go! Ja muszę go!
O, patrz, we dwie chyba jesteśmy nawet. Nie wiem.
A jak masz kamerkę ustawioną?
No, idź szybko, no.
Tak. Dobra. A ja wpadłam do wody, dobrze? Ło!
No masz szybko iść i tutaj... A!
Jest, dobra. Ej, zobacz, co mi się stało.
No pływasz, no musisz wyjść.
Leżę. Dobra, wychodzę.
No i musisz tutaj wejść w to, na to.
Już, już, dobra.
Mamo, widzisz?
No.
I potem tędy tam.
Dobra, idę. Po prostu tak wejść do góry. Okej, wchodzimy.
To jest trudne, no.
No naprawdę, ej.
O, jest.
Ej, oj, no ja nie żyję.
Weszła. A! Nie, no, nie żyj.
Nie, jest, dobra.
Jesteś przecież.
Matko, gdzie ja jestem? Gdzieś pod murami, ty.
Wow!
Ty, znowu spadłam.
Nie! O nie!
Nie, no znowu, co to się dzieje? Trudne to jest. Dobra, mam. I co ja mam teraz robić? A!
Patrz, jak już tutaj jesteś, to najlepiej sobie wyjść tutaj, mama.
<laughs> Zrzuciło mnie. Dobra, dobra.
Potem tutaj. I rob obi tutaj.
Dobra. Ej, znowu leżę. Nie, no to jest tragedia po prostu, co się dzieje.
Jestem już na górze! Jestem na górze.
Jest, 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 jest.
Parkour.
Ło, znowu spadłam.
Jest parkour.
Dobra, ciocio.
Nie przeszłam!
A, a! O, bo moja ciągle leży.
O nie! Co mam?
Dostałam F.
F!
Ty też?
Bo nie przeszła.
Ja nie przeszłam.
Byłam już na końcu.
Ja nie przeszłam, ja wiedziałam, że nie przejdę.
A. Ale to nasza pierwsza lekcja. O, słuchaj, teraz ja znam plan tutaj.
No tak. A teraz? Dobra.
Teraz będą komputerowe.
Komputerowe, okej, to czekamy. A tutaj można sobie pokąpać się, czy coś takiego? No nie wiem, co tutaj sobie... O! Plażowing! Dobra, ja idę sobie po plażo... plaża. Idę sobie poplażować, ale przyjemnie sobie tak leżeć.
Poplażować.
A teraz, kochani, już możecie zostawiać łapeczki w górę.
Łapeczki w górę.
I jeśli chcecie, możecie zasubskrybować mój kanał. Wpadajcie też na, do kanału, na kanał, <laughs> na kanał do Nikoli, vlog Nicol T V.
Na mój kanał!
A Nikola sobie lata. Ty, co ty wyprawiasz? Ej, go, go! Masz go?
Nie, szybko!
Dalej!
Jest!
Dobrze zauważyłam, no.
Dobrze zobaczyłaś. Ej, chodź teraz na komputerowe.
Okej. A gdzie ty jesteś? Dobra.
O nie, ja wyszłam z klasy przypadkowo.
I sobie mam usiąść? No to nie wychodź z klasy.
O dobra już. Teraz na komputerowe i musimy usiąść na komputerach i będzie się pojawiało.
Thanks.
O, widzisz?
No.
Literki, musisz je wciskać na klawiaturze.
Ej.
U, R, tak, G, Y, K, E, N, N, V.
P, tak? Jejkuś, ale ja nie mogę tak szybko.
Y, P, P, U, U, U.
To nie jest takie proste. Czy lekcje w szkole też są takie trudne teraz? Hmm. Ja nie wiem.
Trudne. Ja bym chciała takie coś na tym, takim stroju.
Naprawdę? To co wy teraz w tej szkole robicie?
Mm.
Lepiej nie wiedzieć. Dobra. D, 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 C, Z, G.
B, D, T, U.
Długo jeszcze tak mam wciskać te litery.
sześć sekund.
No dobra, no to dalej.
F, F.
P, K. I co?
Co dostałam? Ja.
A.
A! Jest! Ja też. Wszyscy A.
Ej, ja jestem dwa razy Monika? Ty też masz... Nie, Nikola. Dobra. A to jesteś jako ty. A, dostałyśmy.
Co? Ej, coś, no właśnie, coś ci się źle stało.
Superowo. To przestawiało.
Wow.
Dobra.
Dobra, teraz słuchaj.
Teraz gdzie idziemy?
Ej, ty.
Wow. Ta, jaki mur książkowy jest, panie.
Homework muszę odrobić.
Homework, masz homework? Ja nie mam.
No, a ty nie masz?
A gdzie masz tą homework?
No home. A nie, no homework.
No właśnie. A gdzie ty jesteś teraz?
Patrz, jak klikniesz na komputer.
Siedzi jeszcze przy tym.
Ja musiałam odrobić tutaj.
Aha, odrabiałaś lekcję, to może ja też odrobię, co? To ja idę do stolika sobie odrobić. Wezmę jakąś lekturę. O!
O, patrz, go, go, go.
Go! Dobra, idę na lekcję.
<laughs> O, o dziesiąt. Co teraz?
A co teraz?
O, chemia.
Chemia?
Siadaj tutaj. Będziemy mieszali. Nie!
Dlaczego ja spadłam?
Nie wiem.
<laughs> Co ja zrobiłam znowu?
Musisz...
Co ja znowu zrobiłam?
No, ale no wejdź w to, no. A czemu ty skaczesz?
No dobra, już.
Oj, teraz musimy...
No.
Go! I, te, i wciskaj te, co jest na górze.
Dobra.
Te kolory, co na górze są. Jest ja już.
Ja teraz dopiero. I co teraz? No, proszę pana, co to za mikstura będzie? Następne.
Już.
Okej. A ciekawe, co tam wyjdzie. Jakaś bomba. Ło.
Już. Okej.
Ej, to jest moja pierwsza... Ej, ja zeskoczyłam jeszcze! Ty, cześć!
Dostajesz pałę.
Gdzie? Ja dostanę.
Już kolejny robimy.
No dobra, no. No ale zobacz, ona nie chce robić.
No bo wyszłaś. Musisz usiąść, no.
To ja... No... Ja sobie chciałam popływać trochę. O!
I A.
A mam.
A, dostałeś!
No, nawet jak wyszłam.
Ja cztery rundy, ty dwie tylko. A.
Ale sobie... Cześć! Ej, zobacz, ktoś tu jest na dole. Error. Ty żyjesz? Error.
Halo? Ej, to nie żyje chyba, wiesz?
Po prostu się nie ruszę, mama.
Nie rusza. <laughs> Dobra.
Ja stąd wylatuję wręcz.
No dobra.
Czekaj, teraz kolejna lekcja będzie za... za cztery sekundy. W sumie...
Ej! Dobra.
Sekundy. Sekundy, no.
Sekundę. Idziemy. Gdzie ty jesteś?
Ja już wyszłam i czekam, bo... Dobra, dwie sekundy. Jedna sekunda. Lub coś tam. Nie wiem, chyba to jest po pięć sekund. O!
Go.
Teraz. Bo to nie idzie tak, tak... To idzie trochę wolniej niż sekunda.
Mhm. Ej, znowu W F? Znaczy ten basen.
Ty. Nie, teraz jest ten. Taki inny, nie.
Aha, przerwa.
Co, co? Teraz będziemy tutaj skakali. Tamto to był W F.
No.
Tamto był W F. Chyba tak.
Aha.
Teraz, o nie, jestem w najgorszym miejscu.
Hmm.
Go, a ja już spadłam, wiesz? Trzy, cztery i...
O, ja też spadłam, ale...
Okej.
Fuh. I można wejść?
Mm, jesteśmy koło siebie. Jest.
Dobra.
To ja tam skaczę.
Dobra. Dobra. Ej, no spadłam! Jeszcze mi zostało trochę.
dwadzieścia sekund.
Nie mogę tak późno tego skakać. Muszę wcześniej naciskać.
Ja ci powiem. I ja teraz. Ty teraz. Ja teraz, a ty teraz. I mi się zacięło. Samo mi skakało.
Ło, zahaczył mnie. Co mam?
I co mam?
B plus mam.
A!
A ty masz B.
Ja mam A.
No, ja mam B plus, a ty masz A. No to dobrze jest.
Go, szybko, go!
Go. Okej, co teraz?
I mamy śniadanko. Nie. Tak. Patrz. Ja tutaj już byłam, jadłam.
Mhm.
Podchodzisz sobie do tego, podejdź, no.
Mhm.
I, i sobie wybierz. Ja biorę...
Co ja bym zjadła?
O, ja wiem.
Co jesz?
Nie, nie patrz.
O nie.
Dobra.
Burger and fries z ketchupem.
Teraz, o, muszę, muszę zapłacić teraz osiem diamentów. I coś do tego musisz.
Mm, Pepsi. Ja nie mam kasy w ogóle.
No masz. Na, na boku.
Aha. I co teraz?
No tak, kasy, no tak, to. Tak, i teraz chodź za mną, tutaj. Tutaj jestem, chodź.
Gdzie ty jest?
I podejdź do innego automatu. Podejdź tylko i daj kartę. Już dałaś kartę.
Tak.
Teraz musisz to robić. Tutaj co ci każę. O, żeby... No musisz zrobić sobie. No przeciągnąć. Przeciągnąć to czarne. Mamo.
A!
Okej, ja mam, czekam za tobą.
Ej, ja też mam.
Chodź za mną, ja już sobie...
Tu jesteś?
Chodź koło mnie, no.
Dobrze. No to siadam. I jemy.
I ja mam... Kliknęłam. Patrz, co ja mam.
Wow, masz pizzę. Ja też mam piękny hamburgerek. Ale mamy piękny.
Ja mam hamburgera, jabłuszko i takie...
No.
Ja mam jeszcze z serduszkiem takie coś. Teraz musisz wybrać tutaj, e, tutaj, czym jesz.
Mm. Tak.
Ja łyżką spon.
Też spon.
I teraz klikasz na to. I jesz.
Aha, i jemy.
Klikasz, znaczy bierzesz łyżkę.
Okej, ale. Mm.
Mm.
Chyba jej smakuje.
O co nasza koleżanka Carol kupiła? O, arbuza ma i tam.
Ale. A co tam podglądasz jej? Aha, tutaj jest koleżanka. Dobra. Co koleżanka kupiła? A.
Halo. Zjadłam już. A spon mi został.
Ja jeszcze nie.
O, ja teraz idę sobie tutaj i ja chcę sobie wziąć...
O, już. No. Gdzie ja poszłam, ej? Znowu gdzieś wylazłam. A co to jest? Nie chcę.
Ej, patrz, mogę koronę chyba.
Co to?
Jeden rol. Patrz, losuj, losuję do korony.
Naprawdę? A skąd to masz?
Czekaj. O, słabe. Wciśnij.
No.
O, i wstawię tu. Ty chyba jeszcze nie możesz. Tutaj, no. No, wciśnij. O, oj, korona ci się losuje. Jaki kolor?
Prawda?
No. Ja mam czarny.
O, właśnie taka mi się podobała. No, piękna jest.
I kliknij i daj tu.
Superowo.
I teraz ja, ty nie możesz sobie, bo tutaj się daje takie dodatki, diamenty i w ogóle, ale jak ci się tutaj zaświeci.
Tak. Aha.
Ja, mi się zaświeciło i patrz, jaką ja mam koronę.
Okej. No piękną, idziemy już zobaczyć twoją. A ty już masz ją? A, jaką masz tu?
Ja mam, ja mam taki diament i tutaj nie widać, ale mam jeszcze taką, e, taki czerwoną.
No. Świetna jest ta twoja. Moja też jest fajna, zielona, ale twoja jest ekstra.
Ej, wiesz co? O, go, go, go! Bo lekcja.
Go! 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 Go!
O, moja ulubiona art!
Art. O, będziemy rysować. Ja nie jestem dobra w rysowaniu. Gdzie ty siadasz?
O, tutaj. To nam, ja tutaj, pierwszej ja zawsze. Okej, usiądź. Czemu wyszłaś?
Nie wiem, gdzie. Nie wiem.
Tutaj, no. I wejdź w to i malujemy to, co jest tam.
Dobra.
Musimy malować to, co jest na tym ogromnym ekranie.
A ja nie mogę sobie nawet usiąść, słuchaj.
No możesz przecież.
No już idę. Dobra.
Hmm.
Jak ja to nic nie widzę.
Przecież...
Aha, co chwilę musisz, muszę obracać? To jest naprawdę.
No co ty, co ty niby musisz obracać?
Czekaj. Najpierw to. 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 Yy, później czerwone. To. To.
To, to, żółty proszę bardzo. Później to jest białe, później mamy niebieskie znowu. Czy to jest zielone? To jest zielone. Ja bym to niebieskiego wolała.
Trzy.
Dobra, czyli mamy to, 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 to. Chyba wszystko tutaj. A, tutaj jest inny kolor, taki zielony. Muszę się schylić, widzicie? O, taki. No właśnie. O, nie wychodzi tak źle, a tobie?
Ja. No, mam dobrze.
To jest tak. Mi tutaj nie pasuje. Nikola.
Jedną kratkę tutaj mam za dużo, więc.
Aha, o jedną kratkę mamy za dużą, to...
Więc musisz tutaj zrobić podwójną łodyżkę jeszcze tutaj. No, jeszcze jedną.
Hmm. To ja muszę...
Ten, ten, tu.
To ja muszę... Y, tak. Ja.
I dalej rób to, co tam jest.
No, no. Okej.
Dziewięć, siedem, a! Siedem, sześć, pięć, cztery.
Okay. O! Mam A!
I co mam? Co mam? Co mam? Ja, ja B. Co?
Ja mam A?
A mam piątkę.
No to dobrze, no. No to bardzo dobry wynik, proszę panią.
Ja muszę sobie włosy zmienić, bo mi nie widać mojej korony.
No właśnie.
Też.
A gdzie ty poszłaś?
Tutaj jestem.
A ja zostałam sama w klasie.
Hm.
Dobra, ile mamy jeszcze lekcji? Bo jestem głodna. I mam ochotę iść się położyć spać. I patrzę przez to okno. I patrzę, żebym chciała już iść do domu.
Tak.
No. To co? Ostatnia lekcja przed nami. Gdzie ty jesteś?
A tutaj mówię, że się zmieniam.
A, zmienia się Nikola. Pewnie znowu jest bez oczu. Idziemy zobaczyć? Nie, to nie Nikola.
O, mam lepszy.
Tam jest Nikola. O, pięknie! Zobaczymy Nikola. Ale ładnie wyglądasz, no piękna.
O, tak. Dobra.
Ej, go! Jezu, go!
Go!
Wow! Udało nam się!
To jest ostatnia nasza... O nie! To już mogliśmy iść do domu.
English. Co to jest?
Teraz na tablicę usiądź se. O matko, i odpowiedzi mamy.
No siadam.
Jak mamy in, mamy takie same. The skin is co total?
Today.
Ranty. Jest! Dobrze! Dobrze mam! A ty dobrze zaznaczyłaś?
A ja nic nie zaznaczyłam.
I was...
It's just and safety.
Musisz jak poprawnie się mówi. Amatura, amatura, amaturę, amateur. A, amater. Nie, amaturę wiedziała.
A ja nic nie zaznaczam.
Mam tylko jeden na pięć. Musisz cokolwiek?
That comes when info to protect itself.
Tamofl, tamoflaż, tamoflank, tamoflesze.
No, nie wiem, ja źle.
Nie, tamoflu.
Ej, pierwsze źle.
E!
F.
Ja mam tylko jedną.
Comis window Wednesday.
Będę.
Aha, jak Wednesday, Wednesday.
N S D I.
Tak, Wednesday.
Aha, to już wiem, o co chodzi, bo ja nie wiedziałam, o co chodzi w ogóle.
Jak się poprawnie pisze?
Valentine's Day is on
Fe...
February.
February, February.
Tak.
Okej. Mm. I tylko... Co mam?
A, mamy.
A!
Dobrze, nie poszło nam tak źle.
Dobra. To co, już chcesz iść do domu?
Tak, już bym chciała iść do domu. Hu, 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 hu.
To chodź.
Ale najpierw musimy się pożegnać z moimi widzami. Gdzie jesteś?
Okej. Więc tutaj.
Tutaj, jesteśmy. Okej.
Kochani, jeśli wam się podobało,
Ej, gdzie ty jesteś? No, poczekaj. No, stań koło mnie. Żebyś... O!
jeśli wam się podobało, zostawcie łapeczki w górę.
Się podobało. Od... W górę!
Możecie zasubować Mona Game kanał. Wchodźcie na vlognikoltv i nagramy.
Tak. Oczywiście.
Właśnie e, i my się, kochani, z wami żegnamy.
I żegnamy się z wami.
Idziemy do domu.
Tak, pozdrawiamy was serdecznie.
Pa, pa!
Pa, pa!